Witajcie, moi drodzy widzowie. W dzisiejszym materiale Q and A, czyli zadawanie mi pytań. Ja będę sobie je czytał na komputerze i będę na nie odpowiadał. Tak więc ja jestem Lego Świat Kamila i zapraszam Was do oglądania. Tak więc zaczynamy. jeden. Dostałeś kiedyś paczkę od widza? Nie, ale jeżeli chcielibyście mi taką wysłać, to zapraszam Was na mojego Facebooka pod nazwą Kamil Knabel i na Messengerze możecie się ze mną po prostu skontaktować i wtedy mogę przesłać Wam mój adres i możecie mi taką przesłać, jeżeli oczywiście chcecie. Zachęcam Was do tego. Kolejne pytanie. Czy będzie konkurs? Był ostatnio i myślę, że przez długi czas raczej go nie będzie, ponieważ no też tak nagrody troszeczkę dużo daje tych konkursów jak na kanał. trzy. Jaka, jaką serię Lego lubisz najbardziej? Lego Ninjago to moja seria życiowa. Dalej. Ile masz lat? dwanaście. Pozdrowisz mnie na filmie. Mogę. W tą niedzielę, czyli jutro, będzie odcinek z polecajek i to będzie przedostatni odcinek polecajek, więc już nie piszcie mi, że chcielibyście, żebym was polecił i to dopiero nowe odcinki będą na jesień. Tak jak wszystkie seriale w sumie się kończą na jesień. Dalej. Co dostań-, co dostaniesz? Dostałeś na Dzień Dziecka? Na pewno dostałem Motorcola z Lego Ninjago na nowy jedenasty sezon i Spinjitzu Slam Zane'a na jedenasty sezon. Mogę wam pokazać w sumie, czekajcie. Tak, mam Spinjitzu Slam, czyli coś, co zrecenzuję wam jutro, czyli w niedzielę. Oraz mam ten motocykl, który już dzisiaj się pojawi po tym odcinku. Lecimy dalej. Ile kosztuje twój największy zestaw Lego? Mój największy zestaw Lego to był zestaw, yy, wydaje mi się, że za yy, niecałe pięćset złotych, a była to ta, ta lwia baza tych yy, z Lego Chima, z sezonu drugiego Lego Chima. Dalej, yy, czy lubisz Lego Star Wars? Tak, jest to dosyć fajna seria, również jest bardzo fajna. Dalej. Jak myślisz, ile subskrypcji uda Ci się wbić do następnych urodzin? Hmm. Myślę, że do dwustu się uda. Tak więc, jeżeli jeszcze nie jesteście moimi subskrybentami, to zasubskrybujcie, dajcie łapeczkę w górę pod tym filmem. I tak, ile masz minifigów?
O kurde. <laughs> Powiem Ci, że nie wiem. Nie mogę podać yy, takiej jakby liczby, która to określa, bo mam ich naprawdę sporo i to naprawdę sporo, bo zbieram klocki Lego już od drugiego roku życia, więc no. <laughs> Dalej. Kim się inspirujesz? Hmm. Moją inspiracją jest Lloyd Malina. Jego kanał jest naprawdę wspaniały i on jest moją inspiracją. Dalej. Wolisz psy, psy czy koty? Hmm. Oby dwie rasy są przesłodkie. Kochasz Czuksa? Nie. Jakiego youtubera lubisz najbardziej? Lloyda Malina oczywiście. McDonald's czy K F C? Hmm. K F C, bo lubię longary. Dalej. Yy, chwilkę. Czy mam zwierzę? Miałem trzy rybki i wszystkie mi zdechły. Niestety. Postawcie mi teraz znicz pod tym filmem. W komentarzu. Czy mam drugie imię? Tak. A jest to Daniel. Czy lubię banany? Lubię banany, są dobre. Yy, jaki jest twój wymarzony zestaw Lego? Hmm. Miasto Ninjago z Lego Ninjago Movie. Jest to prześwietny, przecudny zestaw. Jest to moje marzenie. Jak wyobrażasz sobie swój kanał za rok? Hmm. Myślę, że na pewno dużo, dużo rzeczy się zmieni, czyli jakby sposób mówienia na tym kanale i liczba subskrypcji. O. Tak więc myślę, że naprawdę sporo się zmieni. Yy, dalej. Hmm, hmm, hmm. Yy, czy mam zwierzę domowe? Tak jak już mówiłem, miałem dwie rybki, trzy rybki, wszystkie mi zdechły. Czy podoba Ci się seria arktyczna? No, wiesz, nie za bardzo, bo w sumie kupiłem jeden zestaw, zrecenzowałam Wam go i jakoś tak nie przypadło mi do gustu. Yy, pytanie. Ile miałeś lat, gdy zacząłeś interesować się Lego? Miałem dwa latka, jak mój tata kupił mi pierwszy zestaw. Lego Duplo, był to ten żółty autobus taki. Dalej. Yy, jaki jest Twój ulubiony zestaw Lego, który masz lub nie masz? Tak jak mówiłem, Lego Ninjago Movie Miasto Ninjago, którego niestety nie mam, ale kto wie. Jaki jest Twój najdroższy zestaw Lego? To również Wam mówiłem. Yy, no i co? To by było na tyle w dzisiejszym materiale. Jeszcze raz Wam dziękuję za wszystkie pytania i za wszystkie łapeczki w górę oraz za wszystkie komentarze, które mnie motywują oczywiście do tworzenia nowych filmów. Jeszcze raz Wam wielkie dzięki i widzimy się w kolejnych materiałach. A, zapomniałem wspomnieć, że wpadacie również na mojego Facebooka pod nazwą Lego Świat Kamila i jak chcecie wysłać mi paczuszkę od widza, to zapraszam Was na Messengera.
Jeszcze raz Wam dziękuję i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!